Za chwilę światła, czemu nie widzę świateł? Już dobra, widzę światła, są żółte flagi, nie wiedzieć czemu, więc będzie dość ciekawie. Żółte flagi już zgasły, zgasły też światła i ruszamy do Grand Prix Francji. I kapitalny start już zaliczył Vettel, ale to może być też kwestia jego lagów, bo strasznie nim rzuca. Mokito obronił się na prowadzeniu, tyle mogę powiedzieć. Ryba wciska się, no właśnie, to nie ma Vettela. <laughs> Vettel lata mi po ekranie, więc nie wiem, co z nim jest. Trzeci jest Ryba, czwarty Bułchan.
U mnie jest drugi, spokojnie, jest drugi.
Tak, u mnie też jest drugi, ale latał mi po ekranie, znowu lata mi po ekranie, jakby przestrzelił to hamowanie.
Tam z tyłu jakieś lecą tutaj części chyba od białego w Red Bullu.
I znowu go nie ma. Tak. Oj, to jest zdecydowanie długi, długi pociąg. W zasadzie do końca stawki. Jest def przed Camacho właśnie, ten DRS dużo daje na tej prostej Mistral.
Ja cię kręcę, naprawdę panowie jadą praktycznie koło w koło w kilku przez te zakręty.
Bardzo.
Ale teraz Camacho musi się bronić jeszcze przed Wazą, do tego jeszcze Szołtys dokłada się nam do tej walki.
Ryba goni Vettela, mam wrażenie.
Z tyłu jeszcze Nara! O i szeroko kierowca Saubera, no nie ma lekko, nie mają panowie lekko, wszyscy pewnie już teraz spoceni dosyć mocno, koszulki pewnie całe mokre, rejsu kara. A z przodu jeszcze Dariusz Biceps, proszę bardzo, w zakręt Sin troszkę go pokonał.
Tak.
Tak na oko szacować, no ale w tym momencie Vettel musi patrzeć w lusterka za rybą i popełnia błąd.
Camacho miał duży.
Kierowca Toroso to wykorzystuje, chociaż Vettel będzie próbował odpowiedzieć. Szybki zakręt Sin teraz długi prawy, ale tutaj chyba ryba będzie w lepszej pozycji.
Tymczasem ja zajmuję się tym. W tej chwili dziewiąty jest Nara, który przed chwilą jeszcze był 12.
Nara właśnie tego szykara.
Tak, dostał jeszcze karę do tego. Tam Dev przyciął aż ostatni zakręt. Zjeżdża, nie, nikt nie zjeżdża, bo tu no jadą po prostu jak chmara. Jakby ktoś oglądał wyścigi Moto3, dzisiaj akurat Moto3 kolidowało z Grand Prix Bahrajnu i to dosłownie, bo start Moto3 o godzinie 17 naszego czasu, start Grand Prix Bahrajnu o godzinie 17:10.
Oj, szeroko Camacho!
Tak, zdecydowanie.
Tak więc tutaj straci kolejne pozycje, tam jeszcze z tyłu Waza również za szeroko wyjechał.
Tam biały stracił dużo czasu w zakręcie Sin, jeśli się uda oczywiście ją wziąć. Ale teraz, oj, duży, duży problem Vettela, uciekł cały tył samochodu, stracił pozycję na rzecz Bułczana.
Buchan jeszcze do nich nie dojechał, ale już też jest za ich tylnym skrzydłem, za tylnym skrzydłem Rajderskiego po tej szykanie. Rajderski będzie się bronił. Będzie się bronił również Rejsu, tak, w trójkę przez zakręt Signes, ale tu szybko musi przecież wyprzedzać ich Buchan, dlatego już próbuje do 12 zakrętu.
Oj, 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 tu w trójkę.
Nie, odpuszcza. Musi szybko wyprzedzać, bo inaczej ta strategia podcięcia, to podcięcie może się kompletnie nie udać. Wydawało się, że jest lepsza, jest Buchan za Vettelem
Oj, Vettel tam poszedł teraz! Czy to jest koniec wyścigu? Nie, żyje na szczęście. Co stracił to jego, jeszcze zblokowane opony u Rejsa. Buchan już szuka swojej okazji. Troszkę go zamyka w tym momencie kierowca Force Indii.
ale wciąż nie może wyprzedzić. O, teraz jednak piękny switchback.
Jest, piękny manewr.
Piąty zakręt.
Rejsu nie chce to tak łatwo od tej pozycji oddać. Proszę bardzo, próbuje się już wciskać.
Ale po zewnętrznej daj
Oj, kontakt i pofrunęli, to jest...
nie ma. Czy Buchan żyje, czy nie?
Żyją.
Żyją.
Żyją, żyją obydwaj.
A pamiętajmy, no blisko, bo tu jak tylko Nara się urwie, wydaje się, że Nara ma lepsze tempo od Rajderskiego, będzie mógł pogonić za rejsem na tej starej, miękkiej mieszance. Czy teraz próba po zewnętrznej w pierwszym zakręcie, czy uda się Narze wyprzedzić Rajderskiego? Tak jest! Zwraca nam uwagę, że Rejsu ma dzisiaj 15 sekund kary za Kanadę.
Tak, tak. To akurat o tym wiedziałem, przeglądając kartę przed wyścigiem.
No w tej chwili to nic nie zmienia oczywiście, bo Rejsu jest na ostatniej pozycji w wyścigu, ale miejmy to oczywiście na uwadze. Pamiętajmy też, że nie wiem w sumie co, pamiętajmy, no ale pamiętajmy, że duży wpływ dzisiaj będzie miał Ugorzów. Na chwilę wrócił teraz na to miejsce szóste, a jest coraz bliżej za nimi.
Tak, teraz jest znowu szósty.
Bogin ma
Oj, tam poszedł Nidi!
No właśnie, co on najlepszego zrobi?
Na szczęście nie kończy wyścigu, ale odbił się wręcz po prostu jak od ściany jakiejś, od...
I pogonić za Mojito. DRS otwarty szeroko, 25. okrążenie. Po zewnętrznej będzie próbował atakować RBK. Pytanie, czy to się uda? Czy to będzie formalność? Tak jest, to będzie zdecydowanie formalność. RBK na drugim miejscu. Próbował atakować.
Pokonujemy ostatnie zakręty tego wyścigu.
Czekaj, jaki Ryba na ogonie Mojito? Ryba oczywiście był na ogonie RBK.
RBK, oczywiście otóż się merdam, tak, tak, wiadomo.
Próbował go atakować, tak, próbował atakować, ale przede wszystkim
No i pytanie, ostatni zakręt Mojito, wjeżdża na metę.
nie będzie ataku. Natomiast Mojito wjeżdża na metę, ale wygrywa moim zdaniem RBK zdecydowanie.
RBK wygrywa wyścig o Grand Prix Francji, drugi Mojito, trzeci Ryba. Vettel.